Dzień dobry, witam Was serdecznie w drugiej części relacji z osiemdziesiątej pierwszej edycji Tour de Pologne, relacji, którą realizuję dla Was na bikeshow kropka c c wraz z Cofidis Polska, czyli sponsorem naszych relacji z Tour de Pologne już od zeszłego roku. Zapraszam Was dzisiaj na drugą część relacji, drugą część relacji, którą zaczynamy w Parku Zdrojowym. Dzisiaj Kudowa Zdrój, Kudowa Zdrój Prudnik, czyli pierwszy prawdziwie sprinterski etap podczas osiemdziesiątej pierwszej edycji Tour de Pologne. I przy okazji też chyba pierwszy deszczowy etap osiemdziesiątej pierwszej edycji Tour de Pologne, bo na razie tutaj pada. Zobaczymy, jak będzie podczas etapu, zobaczymy, jak będzie podczas finiszu, ale zapraszam Was na drugą część relacji.
Które było organizatorem wraz z Cofidis z jednym z Polaków Edward T.
Mimo średniej pogody na starcie, na pewno będziemy mieli odhaczony start z palmami w tle. Również na Tour de Pologne można zorganizować start w takim miejscu, gdzie są palmy. E, ogólnie ten park zdrojowy naprawdę bardzo ładny. Pierwszy raz tutaj jestem. Miałem okazję przez fakt, że tutaj musiałem się ustawić na starcie, miałem okazję przejechać autem przez Park Zdrojowy. No nie miałem okazji pospacerować po tych alejkach, ale przynajmniej przejechałem autem. Fajne wrażenie to robi. Tutaj po lewej dom zdrojowy. Chociaż ta pogoda nie jest taka zła, więc zobaczymy. Może mm, kolarzom będzie dzisiaj po prostu trochę chłodniej, a może wcale nie będzie jakoś bardzo niebezpiecznie. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Czekamy na podpisywanie listy startowej, czekamy na Michała Palutę. Może dzisiaj jakieś kolejne ciekawostki dotyczące udziału kolarza w etapie, ale dzisiaj taki etap spokojny, zarówno z mojej perspektywy filmowej, jak i mam nadzieję dla wielu kolarzy, oczywiście nie dla sprinterów. Trzymamy kciuki, żeby dzisiaj wszyscy bezpiecznie dojechali do mety. Aniołkowski, w końcu etap bardziej dla Ciebie.
Wirtgen, Janis Vlasar,
Jakie dzisiaj plany?
Na pewno to, żeby zafiniszować.
Petr Kelemen,
Na, na pewno trzeba jeszcze przetrwać podjazd pod Karłów.
Rick Pluimers,
Mam na tym podjeździe koma, więc mam nadzieję, że mi go dzisiaj nie zabiorą.
Alberto Dainese i Robin Froidevaux.
No i co, no będę się starał pokazać jak najlepszy finisz i powalczyć o zwycięstwo na dzisiejszym etapie.
Ekipa Tudor Pro Cycling Team.
Powodzenia i bezpiecznie do mety.
Dzięki.
Ekipa Intermarché Wanty w składzie Francuzów dwadzieścia osiem i dobrą pozycję. Tymczasem reprezentacja Polski już za chwilę pojawi się na Niebieskie Grochy. Michał Paluta podpisuje list.
Ciekawostka na dzisiaj, temat magicznych naklejek na ramę czy na mostek. Co tam macie?
To w sumie nie są żadne magiczne naklejki, tak naprawdę to jest e, książka wyścigu przeniesiona na e, Worda po prostu, wydrukowane najważniejsze informacje. Lecimy po kolei. Pierwszą y, mamy S, jest to po prostu lotna premia na czterdziestym drugim kilometrze, czterdzieści dwa i pół po starcie. G dwa, G oznacza górskie premie, a później to, co jest y, dalej, czyli dwójeczka w tym przypadku, oznacza, że jest to drugiej kategorii górska premia. E, S P jest to premia specjalna. Kolejne S oczywiście to są lotne premie, wszystkie te, które nas e, dzisiaj interesują. M, meta, e, jest to dystans bez startu neutralnego, także to, te, to też jest, też jest kluczowe.
Mhm.
Tak samo te premie są rozpisane od startu ostrego, nie od startu neutralnego. I pod spodem już ręcznie dopisane, bo to jest ustalane tak naprawdę przed startem z obsługą naszej drużyny. Są to bufety.
Mhm.
Tam, gdzie będą rozstawieni, oni też muszą analizować mapy, muszą analizować trasę, jak przebiega wyścig, żeby być w stanie wyprzedzić wyścig, dojechać na punkt bufetowy, podać bidon, podać jedzenie. Czasami podają też bufetówki, w którym znajdują się często dwa żele, znajduje się jedna pończocha z lodem, woda, I Z O bądź dwa I Z O, w zależności od tego, jaki mamy etap. Na poprzednich dniach kluczowe właśnie było to chłodzenie się i bardzo ważne właśnie było to, żeby cały czas tutaj na karku mieć pończochę bądź woreczek z lodem. Eee, no i tak, i polewanie się zimną wodą. No, dzisiaj na starcie słońca, słońca nie ma, ale może i dobrze na, na ochłodzenie trochę.
Natura to zadba, zdecydowanie.
Ma nie padać później, niby, eee, ale jest ciepło, także to najważniejsze.
Dzisiaj co, jedna premia, czyli zamierzasz się na niej coś tego, czy...
Jedna premia. No, plan był taki, żeby teraz dwa dni odpocząć.
Mhm.
Eee, ale jak będzie, to zobaczymy, bo jeżeli dzisiaj będzie okazja bez dużej wycinki zabrać się w ten odjazd, no to siedemdziesiąty siódmy kilometr. Można jechać, spróbować na tej premii, można wrócić do peletonu. Zostaje mi później jeszcze prawie sto trzydzieści kilometrów dryfowania w kołach, także no nie byłoby to głupie.
Ostatnie pytanie a propos tych te, też nawigowania się po trasie. Jeździcie w ogóle z trackiem na licznikach wrzuconym?
Jeździmy, jedziemy, wrzucamy plik G P X i używam tego, szczególnie ten Smart Climbing jest fajny, bo no na pewno pomaga to na podjazdach. Jeżeli, szczególnie jeżeli się nie zna niektórych, nie, niektórych podjazdów, były w tym roku, jak dotychczas na tych, na tych etapach poprzednich były etapy podjazdy, gdzie, gdzie znałem te podjazdy, ale były też również takie, które jechałem po raz pierwszy, więc no na pewno mi to, mi to pomaga. A druga sprawa, wrzucanie G P X-a to również jest mapa, nie tylko podjazdy, ale również mapa. I to szczególnie przydaje się na zjazdach, ponieważ jeżeli ja wtedy widzę z daleka, jadąc osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, widzę, jaki jest zakręt, to wiem od razu, jak mogę do tego podejść, bo są zakręty, które wydają się, że są ostre, ale kiedy spojrzysz na mapę, on jest całkiem łagodny i wchodzisz na pełnej prędkości, nawet nie naciskając hamulca.
Właśnie.
I działa to tak samo w drugą stronę. Są niektóre zakręty, które wydają się łagodne, ale w połowie się zamykają, dokładnie, i, i tam trzeba bardzo uważać.
Ale się zamykają.
No wczoraj właśnie byłem w podjeździe, była kraksa, zawodnik z Cofidisu no bardzo mocno uderzył tam Wyleciał z drogi, wpadł w przepust. Za mną zawodnik z Quickstepu to samo. Eee, ja minimalnie się wyratowałem, ale, ale udało się. No, ja na tych zjazdach zawsze staram się nie ryzykować, aczkolwiek to takie tempo jak wczoraj Pello Bilbao nadał z tego zjazdu w, ty, w, tej, w tym naszym odjeździe było, było szaleńcze.
W tym momencie kończy z numerem Łodzi, ale to już są mistrzowie świata czy mistrzowie Europy, tak jak Tobias Nys. No i Staszek Aniołkowski, żeby usłyszał Norbert Banaszek, żeby usłyszeli nas. Przed trzema ostatnimi etapami w tym
Ale są transfery takie długie.
Plan został zrealizowany.
Tak jest. A jeszcze trzeba zjeść ryżu.
Trzeba zjeść ryżu.
Brawo. Zostało jeszcze. Tak jest.
Ta koszulka i ciuchy reprezentacji robią cuda, jeżeli chodzi o <laughs> brak spokoju. Michałowa koszulka górala dzisiaj obroniona, bezpieczna na jutro i można trochę odpocząć. Jutro etap znowu sprinterski przez Hopki między Katowicami, a w sumie prawie Krakowem. Potem starcie, ostatnie starcie, jeżeli chodzi o walkę o koszulkę górala już w sobotę. Jutro sobie myślę, że na spokojnie trochę z Michałem porozmawiamy, bo dzisiaj po etapie prawdziwe oblężenie kibiców w Prudniku. To jest taki pierwszy etap, który zakończył się w sumie już w troszeczkę większym mieście i to w centrum miasta, więc kibiców było naprawdę dużo. Staszek Aniołkowski dzisiaj szósty, więc w sumie jest to najlepszy wynik Cofidisu jak na razie w osiemdziesiątym pierwszym Tour de Pologne. No i co? Widzimy się już jutro w Katowicach. Mam nadzieję na ładny etap i mam nadzieję na dużo fajnych spotkań z widzami na Nikiszowcu, bo to będzie na pewno jedno z ładniejszych tak fotograficznie i najbardziej klimatycznych miejsc na trasie. Tutaj wiele pytań było podczas relacji a propos rzeczy, które Was interesowały, o bagażniki dachowe do rowerów. No jest to niesamowity gąszcz, zwłaszcza że na dachu samochodu, poza tym, że musicie zmieścić rowery, to musicie też zmieścić anteny do komunikacji, więc naprawdę na dachach samochodów dzieje się bardzo dużo. Często są to zawodniki, bagażniki, które są dość, że tak powiem, customizowane, aczkolwiek jeżeli jesteście ciekawi, firmy to firma Chantal nam się tutaj pojawia. Ciekawe jest to, że to są bagażniki raczej szybkiego dostępu niż super pewnego trzymania roweru, bo zwróćcie uwagę, że mamy tutaj po prostu klamrę bez żadnego kluczyka, bez żadnego tego typu zabezpieczenia, po prostu łapiemy szybko rower i w zasadzie tyle, bo popatrzcie, nie zapina się w żaden sposób kół, ani przedniego, ani tylnego. Tutaj chodzi o to, żeby mechanik był w stanie po prostu podbiec, jednym ruchem ręki odpiąć bagażnik i zdjąć rower. No, wymaga to trochę wprawy, żeby po prostu wpasować te wszystkie rowery, bo widzicie, że jest tutaj niezły miszmasz, aczkolwiek dla wprawionego mechanika nie jest to nic trudnego. No jest to też dość, co by tu nie mówić, ciężka konstrukcja bagażnika, więc no, jej zastosowanie w normalnych warunkach normalnego człowieka raczej nie ma sensu, ale na wyścigu jak najbardziej tak. Tutaj proszę bardzo, lokujemy za darmo producenta tego typu bagażników. Jak ktoś ma ochotę i okazję, to sobie niech zobaczy, bo dużo o to pytań było.
Otwiera.
Proszę. Jest i sekret.
No ale gdzie jest suszarka?
<laughs>
Nie, wiesz co, nie suszymy. Yy, to wyłączone jest. Nie suszymy, bo są za delikatne te stroje, i, a ono ma tysiąc dwieście obrotów, to więc spokojnie sobie odwiruję to. Ja sobie tylko rozkolarze później rozwieszam to w pokoju i jest, jest suche, także.
To jest niesamowite po prostu. Się cały czas coś dzieje, żeby to było w stanie jechać dalej.
Znaczy tutaj możemy, jak mamy taki transfer godzinny później do hotelu, to możemy im uprać i dojeżdżają, już mają pranie gotowe, także idą do...
A właśnie, ile kompletów ma zawodnik na wyścig?
A tyle, ile potrzebuje tak naprawdę. Jak potrzebuje siedem, to ma siedem. No ale na wyścig generalnie mają trzy.
Generalnej teraz składa podpis zwycięzca czasówki na Tour de Pologne.
Upał daje się we znaki dzisiaj?
Tak, dzisiaj jest piekielnie gorąco w Katowicach, ciężki, ciężka trasa, mm, wymagający etap, no i oczywiście bez radia, więc zobaczymy, jak to dzisiaj będzie.
Ale z perspektywy kolarskiej lepiej, lepszy normalny etap w Katowicach niż czasówka?
Eee, nie, ten etap wydaje mi się ciekawy i na pewno będzie fajny do oglądania dla kibiców, więc yy, dosyć krótki, intensywny etap. Na pewno będzie dużo, dużo akcji.
Szybkie pytanie, jakie plany na dzisiejszy sprinterski etap?
No walka, walka o top trzy, o wygranie etapu. Eee, wczoraj byłem szósty, więc jakby dyspozycja jest, jest ok i myślę, że stać mnie na ten wynik.
Dzisiaj upały, myślisz, że dadzą się we znaki na etapie, czy...
No na pewno ostatnie dni są ogólnie ciepłe, więc, więc to wchodzi każdego dnia troszkę bardziej w zmęczenie. Eee, no zobaczymy, jak się dzisiaj etap rozegra.
Dzisiaj sprint, jutro trzeba przetrwać góry, no i potem wielki finał w Krakowie, to też okazja dla ciebie.
Tak, też okazja ostatnia już w Krakowie, także no mam nadzieję, że dzisiaj się uda ją wykorzystać. Eee, I później w Krakowie również jeszcze zaprezentować z dobrej strony.
Zabrali tego koma wczoraj, czy nie?
Nie, nie zabrali, więc jest, jest okej.
Kom dalej jest. Do powodzenia dzisiaj, bezpiecznie i do zobaczenia na mecie.
Dzięki, cześć.
Pięć minut do startu. Prowadził wyścig przez dziewięć kilometrów sześćset metrów.
Ciężkie temperatury, etap niby dla sprinterów, a wcale nie etap do odpoczynku.
Nie, nie, nie. Etap miał być etapem takim regeneracyjnym dla mnie, ale okazało się, że było chyba ciężej niż yy, ostatniego, wczorajszego dnia w podjeździe. No wysoka temperatura, znowu chyba dzisiaj najcieplejszy dzień, jak dotychczas od początku wyścigu. Eee, ucieczka z naszym e, Polakiem, z Norbertem Banaszkiem. E, chłopaki nie oszczędzali się z przodu. Naprawdę tam robota szła, szła gruba, a z tyłu cały czas góra, dół, prawo, lewo. Także była wyciągara, e, peleton rozciągnięty, dużo przyspieszeń. E, także dzisiaj jazda albo w strefie pierwszej, albo w strefie szóstej. Nie było równej jazdy. No nie do końca może jestem wypoczęty, ale myślę, że wszystkim było ciężko. E, jutro walczymy o utrzymanie koszulki górala.
No w twoim, w twoim przypadku jutro, jutro się wszystko rozstrzygnie, bo...
Główny cel na ten wyścig. Tak, no jutro jest jakby dla mnie najważniejszy, najważniejszy dzień, nawet dzisiaj już pięć kilometrów przed metą postanowiłem, że piano, piano sobie tam z tyłu polecę i, i odpuściłem po prostu, bez sensu było się pchać przed finiszem, tym bardziej, że były kraksy. No i co? No i, i walczymy jutro. Tak naprawdę dla mnie jest jeden zawodnik do obserwowania, którego trzeba upilnować i mam nadzieję, że, że go upilnuję, że, że nogi na to pozwolą. Na ten moment jestem Jestem zmęczony, tak powiem. Jak jeszcze wczoraj po etapie nie czułem się jakiś mocno ubity, tak dzisiaj już czuję trud wyścigu i wszystkie poprzednie dni w ucieczce.
No to co, trzymamy kciuki, żeby to jutro poszło. No mam nadzieję, że jutro się spotkamy na mecie i ostatecznie już tą koszulkę będziemy mogli uwiecznić. I potem w Krakowie też tylko formalność będzie.
Tak, tak, tak. Formalność, no, D H P wtedy dojazd tylko do mety w Krakowie, ale, ale na razie Bukowina, na tym się skupiamy i, i walczymy.
Etap za nami, niesamowicie upalny dzisiaj etap tutaj na Nikiszowcu. Naprawdę temperatury iście tropikalne dzisiaj. Może to po mnie widać, ale ciężko było dzisiaj wytrzymać tutaj, nawet w cieniu było niesamowicie upalnie. Kolarze też lekko na trasie nie mieli. Etap dla Tima Merlier, Stanisław Aniołkowski ósmy. Jeszcze w niedzielę Staszek będzie miał okazję poprawić swoje zdobycze na Tour de Pologne podczas ostatniego etapu sprinterskiego, no i w ogóle finałowego etapu Tour de Pologne, a już jutro ostateczna walka o koszulkę najlepszego górala, czyli będziemy kibicować Michałowi Palucie i podglądać jego rywalizację podczas chyba najbardziej wymagającego górskiego etapu Tour de Pologne, czyli wracamy pod Bukowinę, wracamy na e, ścianę Bukowina i te podjazdy, które pewnie nie jednej osobie, która parę lat temu jeszcze startowała w Tour de Pologne amatorów, śnią się po nocach, więc przenosimy się na start do Wadowic, a jutro znowu góry.
Bardzo nam dziękuję za tak. Dzięki bardzo. Norbert Banaszek, Michał Paluta, reprezentacja Polski. Do dzisiejszego etapu.
Panie Czarku, jak kolarskie emocje coraz bliżej końca nie tylko wyścigu, ale i kariery? Jest trochę inaczej niż zwykle?
No, jest wyjątkowy wyścig dla mnie.
Panie i panowie Peter Polsce, Van Velten, Casper Van Uden, Oskar Onley, Niklas Martl, Patrick Levy, Romain Combaud
Dużo emocji. Z jednej strony też trochę smutno, bo dwadzieścia pięć lat ścigania to się kończy, ale no z drugiej strony cieszę się, że mogłem wybrać ten ostatni wyścig.
i jeden z najlepszych górali świata po raz drugi po dwunastu latach wraca na Tour de Pologne, również kończy karierę, niebawem kończy ją w Polsce Romain Bardet
Cieszę się, że to Tour de Pologne, żeby czuć tą miłość, którą dostałem od kolarstwa, które dałem też do kolarstwa i no i jeszcze jeden etap, także
Ja czuję, że jutro na mecie to będzie feta większa niż dla zwycięzcy. Tak coś sobie to wyobrażam.
a, nie wiem, a, myślę, że na razie jeszcze jestem skoncentrowany, myślę, że jutro po wyścigu to emocje będą na, ta, ta, ta koncentracja spadnie i, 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 i będzie dużo emocji.
i Jayco Alula.
No to nic, no to dużo najlepszych emocji z ostatnich dwóch etapów i bezpiecznie do mety.
Dziękuję bardzo.
Australijczyk.
Eee, nie no, wielki dzień dzisiaj, no na pewno trzeba, trzeba walczyć.
Komentować każdego etapu potrafi się tam przeubrać, to mu trzeba oddać, natomiast kiedy siada na motocykl, ubiera tą papę motocyklową, wtedy cały ten blask
Jestem zmęczony. Eee,
Panowie, chodźcie do
znika.
dzisiaj
przodu, nie
Chodź Tomku.
już jest tylko noga zarypana.
stójmy gdzieś tam z tyłu. Ciebie pamiętasz Tour de Pologne, kiedy zdobywałeś koszulkę najlepszego górala w Bukowinie?
Już nie ma nogi wypoczętej. Wstałem rano, no czu, czuję, czuję się zmęczony, ale...
Tomaszu? Tak, dwa razy tak się działo.
Ale co, ja dzisiaj muszę jechać tak, jakby, <laughs> jakby nie było jutra.
Dwa razy tak się działo i to chyba noc po roku, a potem było świętowanie w
Jutro
Trzeba jechać, nie ma, nie
Krakowie.
jest, jutro jest,
Tak, świętowanie było
ma wyboru.
dokładnie, jutro jest Kraków.
zawsze. E, no jestem stąd, z Małopolski, z Krakowa, więc kończąc wyścig e, na swojej, na swoim terenie nie mogło być inaczej.
Na razie skupiam się na tym, co dzisiaj, wszystkie siły na dzisiaj, a jutro, jutro jakoś przeżyję. Także walczymy.
Na swojej ziemi,
No jeden zawodnik do
Ty masz przewagę masz taką, że teoretycznie da, przy odrobinie szczęścia te punkty gdzieś powinny jeszcze przed yy, Bukowiną się
można powiedzieć. Tomku, wyścig dobiega końca, spełnia twoje oczekiwania, jeśli mówimy o obserwacji przez byłego
No, to znaczy,
zebrać, nie?
zawodowca, dzisiaj w roli komentatora sportowego, pod względem właśnie sportowym.
ja w zasadzie muszę jednego zawodnika opilnować, a może pójść odjazd z takimi zawodnikami, którzy nie
Czy ten wyścig to jest to, o co chodzi?
Jak najbardziej tak.
mają punktów i nawet jeżeli wygrają wszystkie premie górskie pierwszej kategorii dzisiaj, to i tak ja utrzymam to prowadzenie, natomiast jest jeden zawodnik, który zresztą wczoraj sam zapowiedział walkę.
Od samego początku mamy bardzo dynamiczne ściganie. Pierwsze trzy etapy były już ważne, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną. Przez ostatnie dwa dni mogliśmy obserwować
No, dzisiaj też emocje
Eee,
naprawdę zaciętą walkę sprinterów na tych ostatnich
może pogoda przynieść na trasie, bo podobno jest ciekawie.
pogoda.
finiszowych metrach. Dzisiaj kolejny dzień jest ważny, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, więc tutaj się dzieje cały czas bardzo dużo.
Nienawidzę się ścigać w deszczu. Do tego jeszcze warunki burzowe, no ważne, że jest ciepło, to jest, to jest plus, no. Nic, jadę.
Klasyfikacja generalna to
Bezpiecznie do mety, to
Odprawa przed nami
jedno, koszulka najlepszego górala to
najważniejsze.
i walczymy.
drugie, bo ja pamiętam czasy, kiedy
Plan został zrealizowany. Tyle teraz.
Tyle teraz, zaraz, zaraz reszta.
Pięknie. Pie- pięknie. No i stało się. siedem dni minęło bardzo szybko. Jesteśmy na starcie ostatniego etapu osiemdziesiątej pierwszej edycji Tour de Pologne w Wieliczce. O, widać doskonale, gdzie jesteśmy w Wieliczce. Temat kopalni często się pojawia na Tour de Pologne, ale tym razem jest to kopalnia soli w Wieliczce. Zawodnicy zjeżdżają na podpisywanie listy startowej, ostatnie podpisywanie listy startowej podczas tegorocznego Tour de Pologne. No i co? Dzisiaj tak naprawdę emocje, można by powiedzieć, że już tylko dla sprinterów, bo etap typowo sprinterski z metą na Błoniach w Krakowie, ale nie do końca, bo dzisiaj tych emocji takich pozytywnych też trochę będzie, no bo po pierwsze Michał po raz pierwszy w swojej karierze dowozi, mam nadzieję, że dowiezie. Michał już obronił tą swoją koszulkę e, górala na etapach, teraz musi po prostu ukończyć wyścig, żeby tą koszulkę górala dowieść bezpiecznie do mety i żeby po raz pierwszy w historii tą koszulkę w końcu zachować, bo Michał w swojej karierze próbował wielokrotnie, nigdy się nie udało, dzisiaj jest tego bardzo blisko, trzymamy kciuki, żeby się udało. No i dzisiaj też emocje na finiszu, bo Czarek Benedetti kończy swoją kolarską karierę. Nasz polski Włoch wybrał właśnie Tour de Pologne jako ten wyścig, w którym zakończy swoją kolarską karierę. To jest oficjalnie ostatni wyścig w zawodowej karierze Czarka, więc na pewno będą na Błoniach emocje. Myślę, że kolarze, kibice i rodzina Czarkowi jakąś niespodziankę szykują. Proszę Państwa, jeszcze w temacie bagażników tych dachowych, bo zauważyłem, dla wielu osób jest to super ciekawy temat, więc sam go zgłębiłem. Tutaj na przykładzie bagażnika teamu Cofidis, to po zgłębieniu wiedzy mamy w zasadzie dwie firmy, które dominują ten rynek bagażników dla zespołów kolarskich. Jedna to jest właśnie Chantal, druga to jest firma włoska i takie bagażniki, one mogą być w jakimś stopniu kustomizowane, ale co do zasady większość tych World Tourowych ma miejsce na osiem rowerów, miejsce na koła plus miejsce na anteny do łączności. Te bagażniki się składają na płasko, w sensie jak nie ma na nich rowerów, to można je złożyć na płasko, żeby nie zabierały miejsca i akurat te są mocowane na, na relingi normalnie. I koszt takiego bagażnika to jest od około czterech tysięcy dolarów, z tego co znalazłem, a jest też taki trochę incydentalny przypadek, czyli bagażnik, który Sisaker zrobił dla teamu Visma. Sisaker pewnie firma znana osobom, które się interesują bagażnikami dachowymi, bo są te, to są te, te bagażniki na przyssawki.
To Sisaker zrobił taki bagażnik dla teamu Visma i koszt tego bagażnika to było ponad sześć tysięcy dolarów za sztukę. I on chyba nie jest normalnie dostępny na rynku. W przypadku Chantala może sobie każdy oczywiście taki bagażnik zamówić, jak miał taką fantazję. No i od czterech tysięcy dolarów taki temat na dużo rowerów na dachu. Pan Michał złapany przed ostatnim etapem.
I pierwsze selfie z tego aparatu.
Tak, pierwszy raz nagrywam coś w ten sposób. W sumie mało mnie na tym filmie i bardzo dobrze, bo o to chodzi, żeby byli inni. Michał teraz bezpiecznie do mety i też wrzucamy info, że trochę informacji z podsumowania wyścigu będzie u Michała na kanale.
Tak.
Pamiętajcie.
A jak będziecie u mnie oglądali, to zapraszam na kanał Janka Bikeshow oczywiście. Jak zawsze profesjonalne relacje, super ujęcia.
Tak jest.
Pozdrawiamy.
To był piękny, to było piękne siedem dni współpracy i teraz bezpiecznie do mety i strzelimy focie na, pod, pod krakowskim, na krakowskich błoniach.
Dokładnie. W Błoniach.
To jest ostatni element mojej relacji, którego mi brakowało, jeżeli chodzi o osoby związane z turem, czyli rola marszala. Powiedz nam tak w skrócie, czym w zasadzie jest, kim jest marszal na wyścigu, jaka jest jego rola?
Tak naprawdę to powinieneś, cześć, Konrad mam na imię, powinieneś zacząć od marszala, bo marszal jedzie na początku, na początku całego wyścigu, więc trochę odwrotnie zrobiłeś niż w wyścigu, ale, ale wytłumaczę to tak. Mar-
Niech będzie, że najważniejszy zostaje na koniec po prostu.
tak, nie najważniejszy wiadomo, peleton, lider, tak? My jesteśmy do pomocy, do tego, żeby pomagać peletonowi przechodzić przez niebezpieczne miejsca, zabezpieczać wąskie przejazdy, ostre zjazdy, ostre zakręty. Również wozimy, wozimy kiero-, jesteśmy kierowcami sędziów, fotografów, kamer-, kamerzystów. Mamy różne też funkcje w zależności od tego właśnie z kim jedziemy i co robimy. Generalnie marszal to jest osoba, kierowca na wyścigu, tak ogólnie mówiąc. Ale funkcja marszala to jest właśnie yellow flag, czyli tutaj tak jak widzicie mamy to w naszym logo Team Moto Pro. To jest żółta strzałka pokazująca kierunek jazdy bądź schamowująca peleton.
Najbardziej charakterystyczny widok to właśnie wy z tą chorągiewką na, na trasie.
Tak.
W ogóle Konrad, poza tym, że no jesteś na Tour de Pologne, zajmujesz się w ogóle współpracą z kolarzami, wyścigami, fotografami i tym podobnymi rzeczami, to też e, działasz trochę na YouTubie i u ciebie też coś tam można znaleźć, jeżeli chodzi o wyścigi.
E, tak, mam prywatny kanał Konrad Wtulich, e, bardzo mało followersów, także bardzo prywatny kanał, ale wrzucam tam różne zajawki z różnych wyścigów, jak jeżdżę gdzieś na wyścig z gruchą, na przykład fotografem, bądź z, e, w Europie gdzieś mi się uda pojechać jakiś wyścig, to staram się taką jakąś relację z takiego zagranicznego wyjazdu wrzucić, poza też bikepackowymi moimi jakimiś e, relac-, filmikami z wypraw, bo też jeżdżę bikepacking, bikepackingowo i też na motocyklu turystycznie staram się w wolnej chwili jeszcze gdzieś pojechać.
Pasja do motocykla plus praca.
Tak, no w ogóle marszalka wzięła się stąd, że lubię jeździć na rowerze, amatorsko jeżdżę w grupie, więc czuję, wiem jak się ustawia szpica, wiem jak działa wiatr na kolarzy, więc te amatorskie jeżdżenie dużo mi też tutaj dało w peletonie.
Teraz już nie musimy niczego się bać i nic, nic kombinować. Jest po etapie, jest koniec, koszulka obroniona. Panie Michale, co?
Jest, e, jestem szczęśliwy, jestem zadowolony, że ją dowiozłem. To było... Ta koszulka to nie były tylko trzy odjazdy, które, które można było widzieć, czy cztery, które można było widzieć gdzieś tam w telewizji podczas Tour de Pologne. To było naprawdę wiele miesięcy takich o, mocnych przygotowań. To wszystko jeszcze było poprzedzone taką moją trudną sytuacją w zeszłym roku, bo, bo bardzo chciałem wrócić na szosę, to nie było łatwe, bo dwa lata spędziłem na M T B. I ten powrót na szosę też nie był taki, taki pewny dla mnie. Wróciłem, bardzo się cieszę, cieszę się, że tutaj jestem, że dowiozłem tą koszulkę. Eee, I co? I mogę pozdrowić wszystkich widzów Bike Show, bo naprawdę jest was, jest was mnóstwo, słychać was przy trasie. Fajnie, że, że pojawiacie się na etapach. E, wielokrotnie z Jankiem widzieliśmy was, podsyłaliście Jankowi zdjęcia, mm, to jest bardzo miłe. Także wszystkich pasjonatów kolarstwa serdecznie pozdrawiam i dziękuję tym wszystkim, którzy szczerze trzymali za mnie kciuki. I tak, no, koszulka górala dla zawodnika, który mieszka w Strzelcach Krajeńskich w województwie lubuskim, więc no, wiecie, no u mnie zrobić pięć centymetrów przewyższenia naprawdę jest wyczyn.
No i... <laughs> No.
E, stąd też tym bardziej się cieszę. E, no ale wiadomo, no, te polskie nasze góry to nie są, to nie są Alpy. W takim terenie alpejskim na pewno bym sobie nie, tak nie poradził, ale, ale w tym terenie, co jest tutaj u nas w Polsce i, i, i też e, przy takiej charakterystyce zawodnika, jaką ja, ja posiadam, to było mi gdzieś tam poniekąd łatwiej zabrać się w odjazd i, i po prostu przytrzymać te krótkie podjazdy i zafiniszować, wykorzystać dynamikę. E, cieszę się bardzo, no. <laughs> Tak jak, tak jak wspominałem.
No co, Michał, nie ma, jest ten. Na emeryturę jeszcze nie przechodzisz, myślę, że jeszcze, jeszcze coś fajnego w życiu nagramy.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że jeszcze nie.
No i koniec, proszę Państwa. Zaczynaliśmy we Wrocławiu, kończymy w Krakowie. osiemdziesiąta pierwsza edycja Tour de Pologne już Za nami, no wygrał oczywiście faworyt, to było do przewidzenia, jak wiele, os- wiele osób podejrzewało, Jonas miał wygrać, Jonas wygrał. Nie sprawiał przy tym wrażenia, jakby był to dla niego ogromny wysiłek, ale cóż, jednak klasa mistrza tutaj zrobiła swoje. Z mojej strony wielkie podziękowania dla Cofidis Polska za możliwość zrealizowania tego materiału. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze za rok na trasie Tour de Pologne, bo pomysły jeszcze są. Mimo wszystko sporo fajnych rzeczy jest dalej do zrealizowania. Ja mam nadzieję, że udało się pewne rzeczy względem zeszłego roku poprawić. Jestem nawet o tym przekonany, że udało się pokazać jeszcze więcej ciekawostek i te możliwości też z roku na rok się zwiększają, bo troszeczkę więcej kontaktów, więcej osób chętnych do rozmowy i właśnie tym osobom chciałem bardzo podziękować za tą całą wiedzę, która się w tym roku na materiałach z Tour de Pologne pojawiła, bo naprawdę myślę, że tych ciekawostek było sporo. Więc wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy się w filmach pojawili, wielkie podziękowania dla Cofidis Polska za umożliwienie tej relacji. Gratulacje dla zwycięzców i jeszcze raz wielkie dzięki dla wszystkich widzów, których na trasie gdzieś w tym roku spotkałem, bo nie ukrywam, że jest to bardzo fajna część tego projektu, czyli możliwość podczas tego intensywnego tygodnia spotkania bardzo wielu osób w bardzo wielu miejscach, w których normalnie przecież nie bywam. Ponad tysiąc sześćset kilometrów przejechane przez tydzień, e, robione rezerwacje hoteli, składane filmy, robione zdjęcia, wrzucane relacje na Instagram. No strasznie dużo tej roboty było, więc nie ukrywam, że jestem zmęczony, szczęśliwy, ale zmęczony i mam nadzieję, że po prostu Wam się podobało. No i cóż, do zobaczenia na kolejnych filmach, bo ja teraz marzę tylko o tym, żeby po prostu pójść na rower. Do zobaczenia, cześć!